Hej! Żeby już tak formalnie zamknąć dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, to przychodzę dzisiaj do Was z ulubieńcami. Będą to produkty, które albo miały swoją premierę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, albo w tym roku ja je dopiero poznałam i totalnie pokochałam. Już skoro kwestię zmian mamy wyjaśnioną, to oczywiście przejdźmy do ulubieńców. I to będą tacy ulubieńcy, słuchajcie, różni, przeróżni, będą chyba wszystkie kategorie. Pierwszy ulubieniec to nie jest do końca produkt, chociaż no po części tak, bardziej chodzi mi o składnik, e, czyli o kwas hialuronowy. Powiem Wam szczerze, że ja zawsze, no tak kwas hialuronowy, okej, dużo się o tym słyszało, gdzieś tam coś używałam, bo to stare serum, które było z półtora procentowym kwasem hialuronowym Avonu zużyłam, ale jakoś tak wiecie, nigdy nie byłam tym kwasem hialuronowym zachwycona. Nigdy to nie było dla mnie takie wow. Do początku ubiegłego roku, dlatego że wtedy właśnie do oferty Avonu weszło odnowione serum z trzy i pół procentowym kompleksem kwasu hialuronowego. I na początku też by z tego nic nie wyszło, gdyby nie to, że dowiedziałam się przez przypadek gdzieś na Instagramie, że kwas hialuronowy, produkty z tym pro-, składnikiem warto nakładać na wilgotną skórę, po prostu na wilgotną skórę, że one wtedy lepiej działają, lepiej nawilżają, że właśnie kwas hialuronowy lepiej ma co ściągać właśnie do tej skóry, jeśli chodzi o nawilżenie, bo właśnie tam jedną z cech kwasu hialuronowego jest to, że on bardzo mocno ściąga wodę, e, do siebie, którą znajduje wokół, więc wiecie, to jest takie, no powiedzmy, nie wiem, czy to tak naprawdę jest, ale że gdzieś tam niby, wiecie, ściąga, jak ta skóra jest nawilżona, to on właśnie ściąga tą wodę w głąb skóry. Fakt faktem, przyznam Wam się szczerze, że kiedy zaczęłam używać właśnie produktów z kwasem hialuronowym na mokrą skórę, znaczy mokrą, zwilżoną, czy to wodą, czy to, mm, jakąś mgiełką różaną, z wodą różaną, cokolwiek, no to nagle okazało się, że te produkty o wiele lepiej moją skórę nawilżają, że ona jest o wiele gładsza, taka bardziej właśnie napompowana tym nawilżeniem. I tak naprawdę ta mała zmiana w używaniu produktu, no dla mnie jest totalnym hitem. Dlaczego? Dlatego, że teraz na przykład mam tutaj to właśnie serum z trzy i pół procentowym kompleksem kwasu hialuronowego i powiem Wam szczerze, tu już mi została jedna trzecia opakowania. A przez cały ubiegły rok zużyłam chyba jeszcze ze dwa albo trzy opakowania właśnie tego serum. Dodatkowo używam jeszcze innego serum z kwasem hialuronowym, więc po prostu kompletnie poznałam ten składnik na nowo w tym roku, pokochałam go na nowo właśnie poprzez taką małą zmianę, y, przy nakładaniu go po prostu na siebie, więc no to jest taki, wiecie, kwas hialuronowy odkryty na nowo. Też oczywiście bardzo dużo używam te, tej maski na noc, nowym właśnie mm, z Avonu, teraz to jest ta nowa wersja, też zużyłam tą poprzednią w słoiczku w tamtym roku, tej tu już mi zostało też może z jedna trzecia albo jeszcze mniej, także No, powiem Wam szczerze, warto wypróbować właśnie, e, używanie kwasu hialuronowego na zwilżoną skórę. Może właśnie to sprawi, że Wasza skóra się z nim bardziej polubi. Nagle odkryjecie właśnie, tak jak ja, że ten składnik naprawdę robi u Was super robotę, świetnie nawilża, świetnie po prostu niemalże tak pompuje tym nawilżeniem tą skórę, także hmm, taka wiecie, ulubieniec nie do końca kosmetyczny, ale taki bardziej techniczny bym w tej, w tej sytuacji powiedziała. Drugi produkt, o którym będę mówić, to jest również produkt Avon, który wszedł do oferty w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ale może nie jest to mój ulubieniec jako sam kosmetyk, ale przez to wszystko, co się wokół tego produktu działo. I mówię tu oczywiście o, e, szminkach Hydramatic Matte, które miały swoją premierę w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. E, Powiem Wam tak, lubię te szminki oczywiście, uważam, że Siren Red jest przepiękną, idealną czerwienią, oczywiście Hydra Mouth jest też przepięknym kolorem i mam tu wielu ulubieńców, mm, ale te szminki sprawiły coś innego. E, dzięki tym szminkom po prostu miałam okazję, e, no powiedzmy, zadziały się fajne rzeczy, ponieważ, e, tak naprawdę kiedy pokazywałam Wam te szminki na rolce po raz pierwszy właśnie jeszcze w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego, moja rolka z podkładem Wannabe, e, zrobiła naprawdę najlepszy wynik mój do tamtej pory, jeśli chodzi o rolki, bardzo fajnie to zażarło. Wiem, że bardzo dużo osób mi pisało, że super rolka, więc wiecie, gdyby nie te szminki, to ta rolka by nie powstała, e, i nie miałabym z tego powodu tyle fanu. Też wiem, że, znaczy wiem, podobno ta rolka była pokazywana, e, samej, wiecie, dyrektor generalnej Avonu na świecie. Nie pamiętam w tym momencie, jak ta pani się nazywa, pamiętam, jak wygląda. E, podobno, ponieważ ona chyba była w tamtym roku właśnie w Polsce i dostałam dwa zapytania o to od biura, żebym właśnie, czy mogę im wysłać tą swoją rolkę, e, z tymi szminkami, mm, bo po prostu chcą ją pokazać na prezentacji właśnie jako polski rynku i tak dalej, e, pani dyrektor. Więc wiecie, fajna sprawa w sumie, że ktoś to zobaczył jeszcze z Globala, e, dzięki temu. Mm, Kolejną kwestią jest oczywiście to, że wygrałam po prostu cały boks taki duży tych szminek. No tu mam oczywiście mały boks, gdzie mam wciśnięte wszystkie kolory tych szminek, m, które obecnie są dostępne. E, duży boks tak naprawdę oddałam mojej koleżance Julce, która powiedziała, no słuchaj, bo Julka, wiecie, ma po prostu ładne biuro, ma ładny sklep Avonu i lubi po prostu, e, lubi po prostu mieć, wiecie, takie ładne pudełka, bo to też super wygląda. Po prostu mówi, słuchaj Gabi, czy ty na pewno potrzebujesz tego dużego pudełka? Na pewno ci się przyda. Mówi, wiesz co, w sumie to ci nie mogę oddać. No i po prostu jej oddam, a teraz, em, w tym mniejszym po prostu trzymam wszystkie kolory, które dostałam. Także lubię te szminki, uważam, że są super, ponieważ one są fajne, gęste w swojej konsystencji, bardzo dobrze się trzymają i rzeczywiście są, e, bardziej nawilżające niż takie zwykłe szminki matowe, jednak ten komfort, e, nakładania i noszenia ich na ustach jest dużo wyższy niż normalnie. Ale tutaj, wiecie, powiedziałabym raczej taki ulubieniec ze względu na to, co się wokół tego produktu tak naprawdę zadziało.
Jeśli chodzi o ulubieńców pielęgnacyjnych, no to oczywiście wspominam Wam o tym kwasie hialuronowym, ale takim typowo ulubieńcem, takim produktem, który po prostu mnie urzekł totalnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do pielęgnacji cery, jest produkt cudowny, który wszedł w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego do oferty Avon, czyli krem pod oczy z protinolem. Ja powiem Wam szczerze, naprawdę jak zobaczyłam w ogóle katalog majowy, czy nawet kwietniowy, że będą próbki z tym, czy to był nawet może marzec, już nie pamiętam, ale gdzieś tam, wiecie, zobaczyłam, że taki produkt będzie w ofercie, to miałam takie wow, ale super i naprawdę nie zawiodłam się tym produktem. Ten krem genialnie nawilża skórę, naprawdę genialnie, długotrwale ją nawilża, wiecie, to nie jest tylko taki efekt do zmycia, tylko naprawdę widać, że ta skóra jest nawilżona, zmarszczki są spłycone. Pod makijaż nadaje się ten krem idealnie, nic się nie roluje, nic się nie marszczy, nie ciastkuje, absolutnie wszystko jest idealnie z tym kremem pod makijażem. Do tego jeszcze ten krem mnie nie uczulił ani razu, nie powoduje szczypania, nie powoduje pieczenia, łzawienia, nic się absolutnie złego przy nim nie dzieje, kiedy mam go pod oczami i naprawdę pokochałam go. Do tego jest jeszcze naprawdę bardzo wydajny. To jest piętnaście mililitrów opakowania, ale powiem Wam, to jest naprawdę ilość na kilka miesięcy. Także no produkt za śmieszne pieniądze, bo on kosztuje tam w okolicach trzydziestu pięciu złotych, a naprawdę genialnie nawilża, ujędrnia, nadaje się pod makijaż, no naprawdę taki krem, który mogę każdemu z całego serca polecić. Wiem, że też bardzo wiele konsultantek, klientek polubiło się z tym kremem, bo naprawdę jest genialny. Jeśli ktoś jeszcze go nie używał, no to ja naprawdę całym sercem Wam go polecam. Produktem do pielęgnacji ciała, który absolutnie urzekł mnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jest produkt, który ja dopiero poznałam w tym roku i poznałam go dzięki tej marce, czyli marce Nuxe. Dlatego, że jak widzieliście na Instagramie, ja dostawałam, dostałam trzy w sumie paczki od marki Nuxe właśnie z ich produktami do przetestowania i jednym z nich był produkt z linii, teraz uwaga, ja nie znam francuskiego, więc mogę trochę pokaleczyć i będzie to bez akcentu, ale produkt z linii Rêve de Miel, czyli miodowy sen, chyba jakoś tak to można tłumaczyć. Produkt, który uwielbiam, czyli peeling do ciała, ale nie taki zwykły peeling, bo to jest, słuchajcie, taki peeling, mhm, peeling olejkowy. Jak oglądaliście kiedyś moje, moje denko, ja tam bardzo narzekałam na peelingi takie właśnie olejkowe niektórych firm, ale, firm, ale ten jest absolutnie cudowny. Dlaczego? Dlatego, że no i teraz uciapałam sobie całe opakowanie, ale Wam pokażę, bo jest genialny. On jest właśnie taki miodowy.
Przebosko pachnie, to jest niebywałe, tak miodowo, a tak olejkowo, ponieważ mamy tutaj oczywiście drogocenne olejki w składzie również. Jest oczywiście również cukier, kryształki cukru, miód, drogocenne olejki, cudownie złuszcza martwy naskórek, bosko pachnie, a do tego jeszcze on odżywia skórę, ale nie zostawia takiej, wiecie, chamskiej, tłustej powłoki na skórze, takiej, wiecie, nieprzyjemnej, tylko takiej właśnie delikatną, taką, nie wiem, jakbyście się posmarowali balsamem, nawet nie. To jest taka bardzo delikatna warstewka odżywiająca skórę. Czujecie, że ta skóra jest fajnie odżywiona, ale nie jest taka, wiecie, tłusta, taka nieprzyjemna, taka śliska. No, naprawdę jeden, jedyny produkt, który taki kiedykolwiek używałam. Naprawdę genialny. Super naprawdę peelinguje, ponieważ jest to taki całkiem no mocny peeling. To nie jest taki, wiecie, peeling, którego nie będziecie czuć, że on działa na skórze. Naprawdę można tymi, tymi kryształkami cukru tą skórę mocno e, przeorać i naprawdę moim zdaniem jest genialny. Naprawdę jest genialny i przez to, że po prostu jest produktem tak działającym fajnie w dwie strony, czyli mamy i złuszczanie, i odżywianie skóry, naprawdę go pokochałam przez to. No do tego, do tego jeszcze ten przepiękny, naprawdę przepiękny zapach. Byłoby jeszcze super, jakby on był tańszy, bo niestety on jest wściekle drogi, ale naprawdę top of the top dla mnie, jeśli właśnie chcecie złuszczać martwy naskórek, ale macie na przykład bardzo wrażliwą skórę, bardzo suchą skórę, potrzebujecie czegoś, co Wam tą skórę, tak wiecie, ukoi, ale jednocześnie nie lubicie po prostu właśnie tłustej skóry, no to to jest dla mnie coś, co, co mogę Wam śmiało polecić, co, co ja pokochałam i, i naprawdę myślę, że mimo wszystko warto polować na niego na różnych promocjach, gdzieś tam, żeby go sobie zakupić i żeby go przetestować, bo naprawdę, no to jest produkt jedyny taki moim zdaniem na rynku. W moich ulubieńcach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku znalazł się również produkt do pielęgnacji włosów. I no, znowu nie jest to produkt, który miał premierę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ja dopiero go w tym roku odkryłam i bardzo się w nim zakochałam. E, tak naprawdę odkryłam całą markę i miałam różne produkty z tej marki, ale jeden produkt to jest takie moim zdaniem top of the top, best of the best, coś co naprawdę warto przetestować. Mówię tutaj oczywiście o marce Wellness Premium Products. Jest to marka produktów do włosów i tutaj właśnie moim ulubieńcem jest szampon do włosów z tej właśnie linii zielonej, takiej najbardziej popularnej. Jest to linia e, dla wszystkich rodzajów włosów właśnie z mm, organicznym olejkiem. Jest to oczywiście ekologiczny, tłoczony na zimno olej z nasion konopi. Do tego mamy keratynę, niezbędne witaminy, minerały. Wzmacnia i zagęszcza włosy, zmniejsza wypadanie, stymuluje mikrokrążenie głowy, naturalny wygląd, cuda na kiju. Ale muszę Wam powiedzieć, naprawdę zakochałam się w tym produkcie. Jest to duże opakowanie, pięćset mililitrów, dosłownie wystarczy kropelka tego szamponu, żeby naprawdę nim mocno umyć włosy. Jest to szampon, który ma Napiszę Wam tu na dole, jak nazywa się ten, ten detergent. To jest C, znaczy S C S. Nie chcę Wam go czytać, bo coś pewnie po, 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 popsuję i źle to wypowiem. Natomiast jest to ogólnie z tego, co czytałam, taki detergent, który jest już jest takim średnio mocnym detergentem. Na pewno jest lżejszy niż S L S czy S L E S, ale naprawdę genialnie się pieni. I to, powiem Wam, robi dużą różnicę, bo wtedy, wiecie, nawet jak myjemy to, używając tej malutkiej ilości tego szamponu, no to wiecie, my widzimy, że on się mocno pieni i nie trzeba go już dokładać, przez co ten produkt, mimo że jest drogi, to po prostu jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wydajny. Dobrze domywa skórę głowy. Nie miałam nigdy sytuacji, żeby, wiecie, czuć, że ta jakaś jest taka niedomyta, ale z drugiej strony on też jej nie przesusza, więc jest czymś w tej kwestii idealnym. Do tego on absolutnie nie przesusza włosów. E, nawet kiedy nie nakładałam po nim odżywki, to te włosy wyglądały naprawdę bardzo dobrze i były takie bardzo miękkie. Kolejną kwestią jest to, że te produkty wszystkie tej firmy pachną przebosko, ale ten szampon to jest coś niesamowitego. Nie umiem Wam opisać tego, tego zapachu. On jest taki lekko olejkowy, ale taki nie ciężki, taki raczej leciutko, taki bardziej świeży. No, coś przepięknego i ten zapach się naprawdę bardzo długo na włosach utrzymuje. Jest bardzo przyjemny, bardzo przyjemny. Taki, no powiedziała, że luksusowy trochę mimo wszystko. Mm, genialny szampon, naprawdę genialny, wydajny, nawilżający skórę głowy, nawilżający włosy, e, przepięknie pachnący, luksusowy taki. Moja mama bardzo polubiła się też z tym szamponem, no bo jak ja zobaczyłam, że jest taki, wiecie, mocno nawilżający, wygładzający też włosy, ale nie przeciążający, to stwierdziłam, że dam jej go do spróbowania, dlatego że moja mama już jest po sześćdziesiątce, już ma, mm, wiecie, no tak się robi z wiekiem, po prostu, że ta skóra głowy staje się bardziej sucha, te włosy stają się bardziej takie suche, takie trochę, no właśnie nie sianowate, tylko takie nawet niekiedy sztywne od tej suchości, więc stwierdziłam, że no kurczę, pokażę mamie ten, ten szampon, odleję jej go trochę, żeby sprawdziła, jak, się, jak u niej będzie się e, sprawdzał ten szampon. No i bardzo się w nim, z nim polubiła. Potem w prezencie kupiłam jej jeszcze mm, szampon cały i odżywkę i naprawdę jest z niego mega, mega, mega zadowolona, bo właśnie włosy u niej robią się bardziej miękkie, takie mm, też podatne na układanie, e, nie są takie, wiecie, suche, takie matowe, takie, wiecie, sztywne, tylko takie właśnie przyjemne, do tego jeszcze przepięknie pachnące, także ja osobiście bardzo polecam produkt, mega wydajny, fajnie nawilżający skórę głowy, fajnie nawilżający włosy, ale jednocześnie nie przeciążający ani skóry głowy, ani włosów. Taki, no umówmy się, trochę bardziej luksusowy w pewien sposób, ale naprawdę moim zdaniem warty tych pieniędzy, bo tak jak mówiłam, jest totalnie mega wydajny, więc jeśli chcielibyście kupić sobie coś właśnie do włosów, trochę droższego, bo na przykład Wasze włosy no różnie się zachowują i już ręce Wam opadają, to myślę, że z drogich produktów naprawdę ten szampon zielony Wellness Premium Products jest po prostu konieczny do przetestowania. Na koniec trzy produkty do makijażu i co jest ciekawe, to są trzy produkty, które znalazłam w kalendarzu adwentowym Sephora dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i ktoś może powiedzieć, no ale powinnaś to wrzucić w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, natomiast jednak wiecie, no tworzyłam ten kalendarz gdzieś w połowie grudnia, no to wiadomo, tak najbardziej używam tych produktów już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zacznijmy sobie od dwóch tuszy do rzęs. To są oczywiście dwie miniaturki. Pierwszym z nich jest tusz do rzęs marki Benefit The Real They're Real Magnet, tak on się nazywa, a drugi jest to, no właśnie, tusz do rzęs Rare Beauty, natomiast on tutaj nigdzie nie ma żadnej takiej, wiecie, specjalnej nazwy, więc po prostu powiedzmy, że to jest tusz Rare Beauty. Jeśli chodzi o tusz Benefitu, to oczywiście jest to kolor czarny i szczoteczka jest taka mm, silikonowa, dosyć gęsta, ale bardzo ładnie rozczesująca rzęsy. Jednocześnie on naprawdę przepięknie te rzęsy wydłuża, nadaje im też takiej fajnej gęstości. Taki dla mnie naprawdę tusz robiący genialny efekt. Taki, wiecie, kiedy chciałam, żeby nie były te rzęsy posklejane, tylko takie, wiecie, idealnie rozdzielone, ale jednocześnie z taką objętością, żeby było widać, że te rzęsy są. Naprawdę bardzo się polubiliśmy. Oczywiście super czarny, nie osypuje się, nie rozmazuje się, nic się złego z nim nie dzieje, także naprawdę uważam, że jest genialny ten tusz i bardzo Wam serdecznie polecam, właśnie jeśli chcecie wypróbować coś takiego droższego. Co też mi się bardzo podobało, to jest to, że ten tusz, mimo że naprawdę go używam bardzo, bardzo długo, on się nie zsychał, nie kruszył, nic się złego nie działo z jego formułą, cały czas był po prostu zdatny do użytku i nie musiałam się martwić, że po prostu, wiecie, nie zdążę go zużyć, zanim on wyschnie, więc naprawdę olbrzymi plus. Moim zdaniem naprawdę warto ten tusz sprawdzić. A drugi tusz właśnie z Rare Beauty jest tuszem, który jest inny. On jest, zobaczcie, też ma taką dosyć sporą szczoteczkę, natomiast ona jest włochata, to już jest klasyczna szczoteczka i ona daje efekt, mam go dzisiaj zresztą na rzęsach, m, takich rzęs z objętością. Niekiedy te rzęsy są lekko posklejane, ale pięknie je wydłuża, pięknie je pogrubia, daje im takiej, wiecie, fajnej objętości po prostu. Również się nie osypuje, nie kruszy, nic w ogóle absolutnie złego się z nim nie dzieje. I znowu, bardzo, bardzo długo go już używam, no bo praktycznie rok, a tu jeszcze końca nie widać, to po pierwsze. A po drugie, z tą formułą się nic nie dzieje złego. Ja go jeszcze mogę używać, aż go po prostu do końca zużyję. Bardzo go polubiłam, naprawdę ten efekt jest piękny na rzęsach. Po prostu taki, wiecie, te rzęsy są po prostu konkretne, duże, a jednocześnie nie muszę, wiecie, się bawić w żadne dodatkowe szczoteczki czy spiralki, żeby te rzęsy rozczesywać, żeby wyglądały świetnie. Także naprawdę bardzo dobry tusz do rzęs, bardzo się z nim polubiłam. No i wiadomo, mini wersja idealna gdzieś na jakiś wyjazd, żeby po prostu rzucić do kosmetyczki. A produkt trzeci To będzie coś dziwnego, e, dlatego że ja nie jestem fanką róży do policzków, a tutaj jednak się zakochałam. Jest to róż do policzków marki Milk Makeup. No nie jest to jakaś bardzo mocno znana marka w Polsce, chociaż wiem, że jest kilka influencerek, które tą markę starają się mocno wprowadzić i rozpro-, roz, tak wiecie, wiedzę o niej po prostu jak najwięcej propagować, bo jest to dobra marka. Jest to właśnie mm, tak naprawdę róż do policzków oraz do ust, tak go można używać, natomiast ja go używam tylko i wyłącznie do ust, znaczy do ust, mówię do policzków i jest to kolor, nie wiem jak go się czyta po angielsku, bo on się pisze werk, wiecie, przez W normalnie. Work? Nie wiem, ale bardzo fajny kolor, aż go Wam pokażę, bo on jest no po prostu kolorem moim zdaniem idealnym. Jest nie za chłodny, nie za ciepły, taki wiecie, idealny po prostu, pięknie napigmentowany, świetnie się rozprowadza po skórze, bo jest, nie jest zbyt tłusty, ale też nie jest taki, wiecie, zbyt delikatny, zbyt taki, wiecie, wodnisty. Zobaczcie, on bardzo ładne krycie. Tutaj widzicie, ja go rozcieram, rozcieram i po prostu ono cały czas zostaje. To nie jest, wiecie, coś, co po prostu nam nagle zniknie po prostu z twarzy, bo się rozetrze. Piękny kolor, genialna formuła, pięknie wtapiająca się w podkłady, nie ścierająca ich, nie niszcząca tej struktury podkładu, także naprawdę dla mnie to jest olbrzymi, olbrzymi plus. Pięknie się trzyma na policzkach, bo on też nie znika po chwili, właśnie wiecie, nagle wyparowuje, tylko on jest na tych policzkach i naprawdę genialnie się rozciera też, jeśli chodzi o jego granice. Po prostu można uzyskać efekt idealny, czego ja się nie spodziewałam, jeśli chodzi o kremowe róże. Więc naprawdę bardzo się polubiłam z nim. Zaczęłam o dziwo bardzo często używać różu w swoim makijażu, co kiedyś nie miało miejsca, a naprawdę dzięki temu produktowi chętnie po prostu sięgam po ten produkt, sięgam chętnie po róż do policzków, właśnie żeby sobie ten makijaż troszeczkę ożywić. Także naprawdę uważam, że jest to coś, co warto przetestować. Jeśli właśnie lubicie kremowe konturowanie albo chcecie się do niego przekonać, to uważam, że jest to formuła, no i kolor naprawdę genialny. No nie powiem, że idealny, bo wiadomo, znajdzie się ktoś, komu on nie podpasuje, ale naprawdę absolutnie genialna formuła, genialny kolor. Wszystko tu jest absolutnie na tak, no i do tego bardzo, bardzo produkt wydajny, bo no ja go, słuchajcie, o, o tyle go zużyłam, a i tak część mi, słuchajcie, odpadło, bo, bo oczywiście źle go otworzyłam i część mi wypadło, natomiast no zużycie jest naprawdę bardzo, bardzo niewielkie, ja używam go już rok, i więc to, to jest produkt, zobaczcie, no po prostu nie do zużycia, więc mimo, że on normalnie kosztuje dosyć sporo w Sephorze, ja go, tak jak mówiłam, e, znalazłam w kalendarzu adwentowym, który dostałam od Marcina, więc mnie to nic nie kosztowało, e, no to po prostu ten róż jest naprawdę nie do zdarcia. I uważam, że jest przepiękny, przecudowny, genialny. Bardzo serdecznie Wam go polecam. Jak szukacie czegoś właśnie do kremowego konturowania, to myślę, że warto zwrócić uwagę właśnie na markę Milk, bo też teraz testuję od nich bronzer.
I też jestem nim zachwycona, muszę Wam powiedzieć. Naprawdę też formuła jest super, kolor jest super, wszystko pięknie się wtapia, rozciera, no naprawdę top of the top, jeśli chodzi o kremowe konturowanie, także bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam. I to już byli moi wszyscy ulubieńcy roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dajcie koniecznie znać, czy jakiś z tych produktów znacie, czy już je testowaliście, czy Wam też skradły serce, albo jaki inny produkt skradł w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Wasze serce. Bardzo chętnie się zainspiruję, może coś innego sobie kupię, może coś innego zamówię gdzieś właśnie, żeby przetestować, bo uważam, że warto testować nowe produkty, szczególnie z właśnie Waszych poleceń, bo wiem, że one też są bardzo szczere i dzięki temu mogę znaleźć super perełki dla siebie po prostu, którymi też mogę potem się z Wami dzielić. Także dajcie koniecznie znać, czy coś Wam się z tego też spodobało, czy coś pokochaliście. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie mi proszę kciuka w górę i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Cześć!